Cześć, e, nazywam się Julia, e, jestem absolwentką studiów pierwszego stopnia na kierunku Informatyka i Ekonometria na A G H. E, studia skończyłam latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a aktualnie mieszkam i pracuję w Holandii. Kiedy wybierałam kierunek studiów po skończeniu liceum, e, kierowałam się przede wszystkim tym, że chciałam studiować kierunek związany z informatyką, ale w liceum nie miałam rozszerzonych zajęć z fizyki ani informatyki, więc obawiałam się trochę, e, za-, e, trochę kierunków bardziej technicznych. A dzięki temu, że miałam znajomych, e, starszych znajomych na, na informatyce i ekonometrii, e, dowiedziałam się, że, e, na tym kierunku, przynajmniej za moich czasów, e, nie było zajęć z fizyki, a informatyka też, mm, w-, na pierwszym roku prowadzona była praktycznie od podstaw. Zaczęła się od algorytmiki, dzięki czemu, e, osoby, które nie miały lub miały bardzo ograniczoną styczność z programowaniem we wcześniejszych latach, e, mają okazję do tego, żeby, żeby nadrobić, e, żeby nadrobić tą wiedzę i mm, przygotować się do, do bardziej zaawansowanych kursów, które, które przychodzą w kolejnych semestrach.
Pewnie długo by wspominać. Ja osobiście lepiej wspominam zajęcia na drugim stopniu, gdzie dostawaliśmy już bardziej samodzielne zadania. Na przykład na zajęciach z analizy wielowymiarowej tworzyliśmy projekt, który później przerodził się w dłuższą współpracę i zaowocował moim pierwszym artykułem naukowym. E, więc miałam wtedy takie poczucie, że rozwiązuję rzeczywisty problem, że to, co robię, naprawdę mnie ciekawi. Ale oczywiście, jak to na studiach, nie brakowało też po prostu studenckiego życia.
Dobrze, bo na studiach miałem sporo wolnego czasu, który mogłem wykorzystać na poszerzenie interesujących mnie tematów. Miałem też okazję poznać wielu wspaniałych ludzi, dzięki którym przejście przez te studia, które były dość wymagające, było o wiele prostsze. I już po tych studiach poczułem dość spore poczucie spełnienia.
Cześć. Studia ogólnie wspominam dobrze, właściwie to bardzo dobrze, chociaż jasne, zawsze były jakieś zawahania przed sesją czy przed jakimiś trudniejszymi egzaminami, no ale kto nie ma zawahań. Aczkolwiek uważam, że te studia naprawdę nauczyły mnie dużo. Poznałam tu super ludzi, super wykładowców. Niektórzy z tych, z tych osób są nadal moimi przyjaciółmi bardzo dobrymi, z którymi dalej mam kontakt. Także ogólnie studia wspominam mega super. A co do jakichś wydarzeń, które zapadły mi w pamięć, to myślę, że na pewno była to pierwsza sesja, przed którą się mega stresowałam. Aczkolwiek wszystko poszło prawie gładko, także nie macie się czym stresować w ogóle, będzie na pewno super, aczkolwiek jest to takie wydarzenie, które mocno zapadło mi w pamięć. A na pewno pamiętam też wszystkie juwenalia, ponieważ była to super okazja, żeby sobie odpocząć, pobawić się ze znajomymi.
Pochodzić na koncerty czy na miasteczko, to super, super sprawa. A z przedmiotów to tak naprawdę taki, który zapadł mi najbardziej w pamięć, to chyba uczenie maszynowe z doktorem Dudą. A to dlatego, że to był pierwszy przedmiot, gdzie tak naprawdę miałam styczność z takim już stricte programowaniem w Pythonie i na tym przedmiocie tak naprawdę zdecydowałam się, że to jest to, co chcę robić w życiu. A z takich luźniejszych przedmiotów to myślę, że marketing internetowy z, z doktorem Rysiem, może dlatego, że ja zawsze lubiłam też takie marketingowe rzeczy. Tematy zajęć tam były ciekawe, fajnie się na nie przygotowywało i też bardzo, bardzo dobrze wspominam ten przedmiot.
Bardzo wspomina, dobrze wspominam przede wszystkim jeden przedmiot, mianowicie inteligencję obliczeniową. Wynika to z tego, że na tych zajęciach mieliśmy możliwość budowa- budowania algorytmów nauczania maszynowego praktycznie, praktycznie od zera, dzięki czemu byliśmy w stanie lepiej zrozumieć to, w jaki sposób one działają.
Co jest, co, co było najcięższe? Wydaje mi się, że jak na każdym kierunku na A G H em, najcięższym przedmiotem była matematyka przez pierwsze trzy semestry. Są to zajęcia do, dosyć, dosyć wymagające. Trzeba, trzeba mm, ten przedmiot, nawet jeśli nie lubić, to przynajmniej sobie z nim radzić. E, ale wystarczy, że uczy się, uczy się w miarę regularnie i wtedy nie ma problemu z tym, żeby, żeby z, bez problemu zdać e, egzaminy. Moimi ulubionymi przedmiotami w czasie tych trzech lat e, studiów była ekonometria i statystyczna analiza danych. I myślę, że wynika to głównie z tego, że miałam duże szczęście do prowadzących, em, do prowadzących te zajęcia, którzy potrafili zainteresować nas, zainteresować nas tematem, potrafili też wymyślić ciekawe projekty, nad którymi, nad którymi chciało się pracować. Em, I także byli bardzo mm, byli dyspozycyjni, byli, służyli dodatkową pomocą, jeśli ktoś potrzebował, czy to konsultacji, czy nawet zapytać się o coś drogą, drogą mailową, to nie było problemu z tym, żeby, żeby się z tymi prowadzącymi skonsultować. Mm, I to było też bardzo istotne ze względu na to, że czasy pandemii przypadły dokładnie w połowie moich studiów. E, więc e, bez takiej, e, bez takiej dodatkowej pomocy e, ze strony prowadzących studia byłyby, <laughs> byłyby znacznie cięższe.